Dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Twierdzy Krzyżowiec i kampanii Tario. Kampanii, która została podstawiona pod oryginalny szlak krzyżowca, także jest nie lada wyczynem. Moi drodzy, misja siódma, szczur i wąż. Będziemy walczyć przeciwko dwóm szczurom i dwóm wężom na malutkiej mapie i jesteśmy otoczeni przez wrogów. Lore jest następujący. Pozostali arabscy lordowie zdecydowali, że powinieneś odpocząć. Po swoich sukcesach Nizar, Sultan i Emir przyjęli dowodzenie na froncie, podczas gdy tobie przypadło zawalczyć z niedobitkami należącymi do szczura i węża. Mamy grać arabskim lordem, mamy cztery tysiące sztuk złota na start i dwa tysiące dostają nasi oponenci. Przejdźmy do mapki.
Gra zatrzymana.
Pauza. Okej, tutaj już jacyś żółci lecą na dzień dobry. Aha, to nie powinny być nasze jednostki domyślnie. No nic, trudno, to trzeba rozwalić. Czym prędzej w takim razie, skoro to nie są nasze budynki. Domyślam się, że Tario gdzieś jakiś błąd popełnił, ale mniejsza o to. Tutaj mamy jednego szczura, tu mamy drugiego węża, kolejnego szczura i tutaj kolejny wąż. Oaza jest, jakiś kamień, żelazo, coś tam mamy, także spoko.
Gra w toku.
Odpauzujmy grę. Spichlerz, spichlerz bym postawił może gdzieś tutaj. Eee, zbudujmy od razu sobie ten budyneczek. Tempo gry trzydzieści na razie.
مولاي.
Weźmy jednego maulaja,
أي
في خدمتكم.
rozwalmy to.
احترقوهم.
Jeśli dobrze pamiętam, kotły się odpalają w momencie, w którym e, niestety je niszczymy, więc na razie sobie weźmiemy tak, a może dwóch
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
مولاي.
zrekrutujmy.
أمرك. كلوا حديد.
Ma to więcej sensu. Hmm. Może jakąś farmę chmielu, żeby piwko mieć. I jakieś dwie farmy pszenicy. Dobra, mamy to.
نحييك. هذا سهل جدا.
Teraz rozwalmy jeszcze to i powinno być git. To do składu zapasów. Zbudujemy go sobie w tym kierunku. Targowisko, rzecz jasna, póki jeszcze... A, tutaj drewno sobie niepotrzebne, ok. Mamy sporo kamieni na start. Ja bym tutaj pociągnął taką linię obronną.
Wiadomość od węża.
Kim ty jesteś, żeby rzucać mi wyzwanie i kwestionować moje prawo do tej ziemi?
Uciekajcie, uciekajcie! Dobra, coś w tym stylu i analogicznie zrobimy sobie też tak z tej strony. Ja dokupię kamienia. Mamy dużo złota w sumie. Coś takiego zrobimy. Niech by było. Trzeba z dwie wieże zbudować. Myślę, że jedną możemy zbudować centralnie tutaj.
كما ترغب. نزحف.
Wrzućmy tam ziomeczków od razu, postawmy sobie cech inżynierów.
كيف يمكننا المساعدة.
Trzeba nam nowych rekrutów, sir.
كيف يمكننا المساعدة؟
Pięciu wystarczająco.
بناء الآلة. بناء الآلة.
Jacyś łucznicy by się jeszcze przydali.
Potrzeba drewna.
Domek, drewno potrzebne, jasne. Z dwa domki można by było zbudować.
Jesteśmy atakowani. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Trochę koślawo mi to wyszło, no ale dobra.
Smułkum. Potrze-
Dobra, co nam jeszcze jest potrzebne? Potrzebne jest nam jeszcze to, więcej kamienia. Okej, młyn jest nam potrzebny na pewno.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Budujemy sobie z jedną piekarnię, a nie możemy, za blisko wrogów.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Okej, jasne. Mhm.
نحن تحت.
Ogarnijmy tych czternastu, wrzućmy tutaj też sześć tarcz.
انقل الدرع.
Może jeszcze jakieś balisty, póki mamy złoto. Dobra, mamy to ogarnięte.
الإشراف على الآلة.
Tutaj mam czternastu, tutaj mamy siedmiu.
سوف تتم. نحن في خدمتك.
To trzeba jeszcze dokupić.
سموكم. نحن تحت أمرك.
Dobra, niech będzie, że sześciu.
سموكم. نزحف.
Lećcie na wieżyczkę. No i dobra, czuję się nieco bezpieczniejszy w tej chwili. Te dwie tarcze sobie zostawimy.
انقل الدرع.
Wąż używa katapult, jeśli dobrze pamiętam. Dobrze by było móc się zabezpieczyć jakoś przed katapultami. No mamy balisty, no dobra, może to wystarczy. Ale gdzieś jeszcze jakąś wieżyczkę można było dostawić. Patrzcie, tu się zbierają wojska. E, tutaj podchodzą. Co prawda oni są w zasięgu tych, no ale... No dobra, zostawmy na razie te tarcze. Gdzieś coś na pewno pobuduję.
Nasze zapasy żywności
Żarcie jeszcze mamy. Mamy w sumie jakieś wstępne zapasy. Piekarnia by się przydała jakaś.
nie
مولاي.
Nie można tego zaatakować w żaden sposób, serio. Ale lipa. No dobra, no trudno. Yy, mamy trzysta sztuk złota. Na karczmę i na dwa browary potrzebujemy. Dobra, zbudujmy karczmę od razu. Gdzieś tu niech będzie. I dwa browary. Piwo jakieś mamy, to w sumie możemy wykorzystać. Generalnie powinno być tak źle. No, balista ich sięga, super.
لنصرك.
Kontrol jeden, kontrol dwa.
سوف تتم.
Ale pszenicy teraz dostaliśmy. Ja pierniczę, dobra, mam plus osiem.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
trzydzieści mieszkańców na jedną karczmę. Zainwestujemy w drewno, sprzedamy część pszenicy i część mąki. Okej, i trzeba będzie też kamień ogarnąć. W sumie to chmielu możemy sprzedać. dziesięć potrzebujemy na bramę. Albo wiecie co? Tu mamy żelazo. Starczy nam na żelazo? Proszę bardzo. Idealnie.
Jak już mamy te... Tak, zróbmy. Jak już mamy ten kamień, to odwróćmy to.
Wiadomość od węża.
Ach tak, czas umierać.
O, jakiś atak. Ale od żółtego. Okej, tędy będą szli. Hmm. Przejście jest, więc teoretycznie powinni chcieć z nami walczyć w taki sposób, jakiego oczekuję.
تؤمرنا.
Tutaj by można było zniszczyć jeszcze to, byśmy mieli kawałek zielonego terenu. Może by się udało coś jeszcze tutaj postawić. Jakieś farmy albo coś. Uj, oj, nie podoba mi się to. Dosyć intensywnie się przydarli.
نحن في خدمتك.
انقل الدرع.
Dobra, na szczęście przeszło bez echa większego. Mm, ewidentnie tu wieżyczkę jakąś trzeba będzie wstawić. Mm, przydałaby się też cysterna. Cysternę może postawmy tu.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Kończą się na pracownicy. Kolejna karczma będzie potrzebna. Dobra, zbieramy w takim razie drewno na kolejną karczmę. Będzie git. Paru asasynów. Okej, dobra, atak odparty. Dobra, te dwie tarcze wrzucimy sobie na tą wieżyczkę, żeby nieco osłaniać naszych ziomeczków od tej strony wewnętrznej. E, tu by wypadało coś jeszcze zrobić. Nie, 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 siedziba nie może być otoczona. Takie coś zrobimy. Dokupmy kamień. Okej, i tutaj wieżyczkę jeszcze trzeba postawić. Dobra, jak z hajsem stoimy? Coś tam mamy. To będzie raczej podłużna misja. Przyjemna i fajna do pogrania, żeby odświeżyć sobie skilla, ale no jednak ciągnąca się trochę bardziej, jak mniemam. Dobra, wrzucamy ośmiu łuczników na tą wieżyczkę i dajemy też im tarcze ruchome, <clears throat> rzecz jasna. E, może zrobimy jeszcze tak i...
كيف يمكن؟
Cię dopadł.
Pomarańczowy jeszcze chcemy atakować. Okej, no to bardzo dobrze. Akurat się pozbyliśmy jego wojsk. Bardzo dobrze.
كما ترغب. لنصرك سوف يتم.
trzynastu, trzynastu, siedmiu. Chyba jakiegoś miotacza bomb ogniowych trzeba będzie tutaj wrzucić. No nie wygląda to dobrze. Zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądało z miotaczem bomb ogniowych. Zrobimy sobie bramę w tym miejscu. I spróbujemy dorwać się do tego kamienia, który tutaj jest. No, boty pokazują tutaj swój pazur. Zdecydowanie. Nie, tylko nie pożar.
Wiadomość od węża.
Chyba będzie trzeba tutaj wieżyczkę zbudować jeszcze jedną.
Asasyni chcą cię na murze.
Ech. Wydaje mi się, że rozwinęliśmy się na tyle, że możemy spokojnie już zacząć szykować się do ofensywy. Mając tutaj kopalnię kamienia, dwie kopalnie żelaza, raczej możemy być spokojni o naszą przyszłość.
كما ترغب.
No, ten żółty szczur, czy żółty, pomarańczowy szczur raczej jest do ogarnięcia. Musimy tylko zbierać odpowiednią ilość pieniążków, żeby móc zrealizować nasze plany.
Nie masz wystarczającej ilości.
Na szczęście kamień już wpływa bardzo ładnie, także możemy spokojnie szykować się do wojaczki. Może zeszło mi się z tym nieco dłużej niż powinno, no ale tak to jest, jak się gra pierwszy raz od do dłuższego czasu krzyżowca. Zawsze jest taki człowiek zardzewiały przy tej pierwszej gierce. A tutaj elegancko ich czyszczą, tylko tu by się przydało jeszcze zaś więcej łuczników.
لنصرك.
Potrzeba więcej złota.
Dobra, więcej ich już tam nie dam. Siedmiu musi wystarczyć. Zbieramy teraz zbrojnych. Tak swoją drogą to jeszcze jeden młyn można by było dobudować.
Nie można tutaj tego...
Jesteś najznamienitszym władcą.
Otóż to. A teraz słuchajcie, nie ma sensu, żebym czekał tu z wami i komentował to, co się dzieje na bieżąco, bo niewiele się dzieje. Jak uzbieram armię i będę się szykować do ataku na tego szczura, czy tego szczura na początek, to się do was odezwę. A tymczasem zdrowie najwspanialszego władcy. Słuchajcie, czterdziestu pięciu chyba wystarczy, żeby ogarnąć pomarańczowego szczura.
إلى الأمام.
Nie ma sensu dłużej czekać, wysyłamy ich do ataku. Tempo podbiłem sobie do sześćdziesięciu, żeby nieco szybciej to wszystko szło. I żegnamy zaraz pomarańczowego szczura. Dobra, wlewamy się do środka zamku.
Niech to! Moi głupi żołnierze nie potrafią, nie chcą, a ci idioci nie wykonali mojego genialnego planu.
Skąd on tylu włóczników nagle wytrzasnął? No dobra, na szczęście niewiele mu się to zdało. Zaraz niebieskim się zajmiemy. Podbijemy nieco walory naszej armii, ruszymy na węże.
للمجد.
Taka misyjka na przetrzymanie, że tak powiem. Fajnie zrobiona, fajna
Wiadomość od szczura.
Proszę, błagam, o bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie, proszę.
mapka. Ale hajsu.
Potrzeba złota.
Dobra, <clears throat> mamy armię, którą ruszamy teraz na niebieskiego szczura.
Wiadomość od szczura.
Nie ma powodu do paniki.
I raczej też nie powinno być problemów z tym, żeby go zabić.
Szczurku, tylko bez paniki. Uspokój się, proszę, uspokój.
Tak więc zapraszam na dobre kino w formie timelapsa. Kolejne pięćset sztuk złota i kolejny bot jest oblegany.
نحن
I ogarnięte. Został nam tylko żółty. Szybka misyjka. trzydzieści osiem minut nagrania. Po cięciach jeszcze. Mm. Odbijamy nieco bliżej żółtego węża, nie ma co czekać. Yy, nawet nie będziemy tutaj nic zakopywać, po prostu przebijemy się przez tę wieżyczkę do środka. No i pięknie. Mamy kolejną misję ukończoną. Zobaczmy jeszcze, jak tam statystyki końcowe i z czym przyjdzie nam się zmierzyć w kolejnym odcinku. Statystyka po dzisiejszej dacie czternaście tysięcy siedemset pięć. Skromny wynik. Misja ósma w centrum. W niej zawalczyłem przeciwko szeryfowi, Emirowi oraz Ryszardowi i Wieprzowi. Na start cztery tysiące sztuk złota dostaniemy i boty dostaną dwa. Słaba pozycja. Oj, słaba. Szczególnie, że szeryf będzie na górze. Ciekawe, czy będziemy mieć handel. Emir nas zdradził. Świetnie. Ale to w następnym odcinku. Póki co gorąco dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, zostawcie pierdółki pod filmem. Będę wam za to wdzięczny. Tymczasem trzymajcie się. Cześć.
There were three men came out of the west, their fortunes for to try.